Dziś wkładamy kij w mrowisko i temat bardzo kontrowersyjny, czyli kredyt na budowę domu. Zapraszam do oglądania. Wybaczcie tą moją dzisiejszą stylówkę, bo taki jestem roznegliżowany trochę, ale dzisiaj jest tak gorąco, że się po prostu inaczej nie da. Otrzymaliśmy kredyt na budowę domu. Ostatni formalny kamień milowy za nami. Teraz tylko pozostaje nam czekać na już dostępność ekipy, żeby weszła i możemy zaczynać budowę. Ale o czym dzisiejszy film? O tym, że w komentarzach pod moimi filmami i też pod filmami innych osób, które budują dom z kredytem, można przeczytać takie komentarze w stylu: kredyt na 30 lat to pętla na szyję, to życie w stresie do końca życia. <laughs> Jakie jest moje zdanie na ten temat? Otóż, jeżeli ktoś ma tego typu zdanie, w ogóle nie powinien myśleć o tym, żeby budować dom z kredytu, czy w ogóle kupować mieszkanie na kredyt, czy też kupować mieszkanie wraz z remontem na kredyt. Taki mental raczej nie pozwala na to, żeby wziąć taki kredyt i faktycznie, jeżeli miałbyś się męczyć przez całe życie, żyć w stresie, dostać przedwcześnie zawału z takiego powodu, to faktycznie bez sensu moim zdaniem się męczyć i zakładać sobie taki pręgierz na siebie w imię czego, tak? Jak wygląda sytuacja? Jeżeli chcesz budować dom, oczywiście znajdzie się nieliczne grono osób, które ma gotówkę i może spokojnie kupić wcześniej działkę, budować dom. Super. Może nie wiem, czy w większości, ale myślę, że obecnie ceny wszystkiego wymuszają raczej budowę domu na kredyt, z tego względu, że ceny poszczególnych etapów są tak wysokie, że jeżeli byśmy faktycznie chcieli odkładać gotówkę przez przynajmniej kilkanaście lat na tą budowę domu, no to odłożylibyśmy jakąś pulę pieniędzy i po tych N latach, które sobie założyliśmy, mielibyśmy jakąś określoną pulę pieniędzy. Koszty budowy domu by już wtedy na tyle wzrosły, że no musielibyśmy odkładać kolejne lata, tak? Czyli to jest taka nieskończona gonitwa, moim zdaniem, za tym, żeby taki dom zbudować. Oczywiście wszystko zależy od tego, ile zarabiacie, jakie macie oszczędności, także wiadomo, każdego sytuacja jest inna. Tu nie można jeden do jeden porównywać, tak? Ale wzięcie kredytu na budowę domu moim zdaniem jest teraz popularną opcją. Ja nie podzielam tego zdania, tak? Że to jest pętla na szyję. Ja uważam, że to jest po prostu jedyne wyjście teraz dostępne dla osób, które w danej chwili takiej gotówki nie mają, a chcą pójść w taką stronę. Wzięcie kredytu pozwala nam uciec od tych podwyżek, które są przed nami, bo jeżeli byśmy budowali dom za gotówkę, ale latami, tak? Czyli nie mielibyśmy gotówki od razu odłożonej, tylko musielibyśmy, powiedzmy, rozłożyć tą budowę na przykład na 10 lat, no to wtedy prawdopodobnie budowa takiego samego domu pochłonęłaby znacznie większą gotówkę, niż jeżeli tą budowę poprowadzimy przez na przykład 2 lata, tak? Ale z kredytem. Kredyt moim zdaniem pozwala dzięki temu uciec trochę inflacji i jest to jakby wyjście takiej sytuacji, że mimo wszystko i tak na tym nie stracimy, mimo że zapłacimy oczywiście za ten kredyt, tak? Bo to są odsetki, które są do spłacenia, to moim zdaniem i tak jest to opłacalne na przestrzeni lat. Przynajmniej moim zdaniem byłoby naiwne brać kredyt bez jakiegokolwiek zabezpieczenia. Jeżeli ktoś ma wziąć kredyt pod sam kurek, żeby zostawało mu bardzo niewiele pieniędzy do życia, to jest naiwny i na pewno na tym ucierpi i faktycznie będzie się stresował przez całe życie. Biorąc kredyt, trzeba mieć rezerwę, trzeba brać pod uwagę to, że ceny życia wzrosną w najbliższym czasie i będą rosły latami na pewno. Natomiast rata, w zależności od tego, jaki macie kredyt, będzie na jakimś poziomie, chyba że będziecie stali na tyle dobrze finansowo, że będzie udało Wam się nadpłacać taki kredyt. Jeżeli będziecie nadpłacać taki kredyt, to będziecie sobie albo obniżać odsetki, albo obniżać czas trwania tego kredytu. Jesteście w stanie wtedy zmieniać warunki tego kredytu na swoją korzyść. Nigdzie tego nie powiedziałem, że budujemy bez żadnego zabezpieczenia. Mamy jakieś zabezpieczenia, czyli jesteśmy przygotowani na wypadek taki, jakby, nie wiem, sytuacja na rynku pracy nagle nam się pogorszyła, nie bylibyśmy w stanie, nie wiem, odkładać jakieś gotówki, tak, na to, żeby ten dom wykończyć, czy też po prostu na to, żeby ten kredyt spłacać. Jeżeli natomiast zastanawiacie się nad takim kredytem, to pomyślcie sobie, czy jesteście w stanie faktycznie w razie czego jakoś ten kredyt zabezpieczyć, jakoś zabezpieczyć tą spłatę, czy będzie Wam starczało na spłaty tych miesięcznych rat. Oczywiście każdy musi zakładać w jakiś wariant. Ja jestem raczej optymistą i zakładam wariant raczej optymistyczny, ale trzeba być przygotowanym również na wariant pesymistyczny. Wariant optymistyczny zakłada u nas to, że kredyt weźmiemy, jak wybudujemy ten dom do pewnego poziomu. Czy się uda w całości za kredyt, to nie wiem, to się okaże, czy nie będziemy musieli gdzieś tam jeszcze od siebie dokładać. Natomiast zakładamy, że nie będziemy go spłacać na przykład przez 30 lat. Zakładam na pewno przynajmniej częściową nadpłatę tego kredytu, czyli zrzucenie go do takiego poziomu, że te raty będą po prostu akceptowalne, tak? Nie będą jakoś mocno odczuwalne, nie będą eksploatowały nadmiernie naszego budżetu. To pozwoli nam na zachowanie takiego luzu, tak? Czyli nie będziemy tu mieć pętli na szyi, broń Boże, nie będziemy żyli w stresie z tym kredytem. No i uwierzcie mi, żeby się trochę uwiarygodnić przed tym, co mówię, to jakieś kredyty hipoteczne już są za nami, które spłacaliśmy dosyć szybko. One nie były oczywiście też na taką wielkość jak przy budowie domu, ale gdzieś tam na zmianę mieszkań nam pozwalały. Udawało nam się wziąć te kredyty, przez jakiś czas je spłacać, potem nadpłacać, w konsekwencji spłacić całkowicie, więc wiemy, z czym się to je. Nie uważam wcale, że kredyt jest czymś złym. Wiadomo, bank musi na tym zarobić, tak? On by nam nie pożyczał pieniędzy, jeżeli by na tym nie zarobił. No kredyt jest dla ludzi. Niestety, żyjemy w takich czasach, że jeżeli chcesz gonić za jakimiś marzeniami, które dużo kosztują, no to to wydaje się nieraz jedynym wyjściem. Natomiast jeżeli jesteś życiowym pesymistą, no to nie bierz kredytu, tak? Nie buduj domu. Chyba że masz za gotówę, no to oczywiście zapraszam. Ale raczej jeżeli zastanawiasz się nad kredytem, no to przelicz sobie wszystko. Musisz zrobić to w taki sposób, żeby mieć na pewno jakąś rezerwę i w miesięcznym budżecie i całościowo już po wybudowaniu tego domu, ewentualnie mieć jakieś zaplecze finansowe, żeby ten kredyt móc szybko nadpłacać, bo inaczej biorąc kredyt na 30 lat i nie zakładając żadnego nadpłacania, no to faktycznie jesteśmy trochę łojeni, tak, przez bank. No i co? I musimy się z tym męczyć gdzieś tam do lat starości. Więc to tak na dobrą sprawę zależy od sytuacji indywidualnej każdego. Natomiast jeszcze odnośnie tych takich właśnie komentarzy pesymistycznych, negatywnych, tak, że o Jezu, jakie to straszne wziąć kredyt, no to ja uważam, że takie komentarze piszą osoby, które nigdy nie brały takiego kredytu, to po pierwsze. Po drugie, właśnie są takimi mentalnymi pesymistami, czyli zakładają zawsze negatywny scenariusz, nie wiedzą, jak to wygląda w rzeczywistości, no i wypisują, tak? Masa jest frustratów internetowych. Ze swojej perspektywy trochę nie rozumiem takich ludzi, tak? Którzy muszą gdzieś tam wyżywać się w internecie, bo muszą mieć w gruncie rzeczy bardzo smutne życie. Moim zdaniem takie próby udowodnienia komuś, nie znając go w rzeczywistości, próby udowodnienia takim obcym osobom swoich racji, mimo że się nie wie o czymś, nie ma się o tym zielonego pojęcia, moim zdaniem jest mega słabe. Fajne w cudzysłowie są te komentarze, które czytałem gdzieś pod filmami innych twórców, tych takich hejterów kredytowych, w których na przykład wysnuwany jest argument: nie stać cię, to się nie buduj. Pod tym kątem, żeby nie brać kredytu, bo cię na niego nie stać. No, jeżeli byłoby kogoś na taki kredyt nie stać, to by nie dostał takiego kredytu, bo uwierzcie mi, banki badają zdolność kredytową danego człowieka, tylko badają tą zdolność na daną chwilę. Ryzyko jakieś jest kalkulowane, natomiast jeżeli kogoś sytuacja się drastycznie pogorszy, to nie będzie kogoś stać na ten kredyt w przyszłości, a jeżeli się drastycznie polepszy, no to będzie stać. Weźcie sobie to pod uwagę, że osoby, które wnioskują o taki kredyt i taki kredyt dostają, to te osoby na ten kredyt stać. Po prostu one będą w stanie go spłacić, a nawet ten kredyt plus odsetki na przestrzeni kilku lat. Więc to nie jest tak, że danych osób na to nie stać, tylko będzie stać na przestrzeni lat. To tak samo jak osoby, które podejmują decyzję o budowie domu w czasie, a nie mają w tym momencie gotówki, ale wiedzą, że na przykład za 5-10 lat ustukają tą gotówkę i przez te 5-10 lat będą ten dom budować, no to też w danej chwili nie stać na tą budowę, ale będzie je stać w przyszłości. Ten argument jest naprawdę gdzieś tam słaby, używany przez te osoby, ale każdy ma prawo do swojego zdania. Możecie wyrazić oczywiście również swoje w komentarzach. Odnośnie jeszcze naszej sytuacji, to w filmie o pozwoleniu na budowę mówiłem Wam, że wnioskowaliśmy o kredyt w Santanderze, w ING i w BNP Paribas. No ostatecznie kredyt dostaliśmy w jeszcze kolejnym, w innym banku, w PKO BP. Akurat PKO teraz wyszło z najbardziej korzystną ofertą, w międzyczasie tak zwanym. No i nasz doradca kredytowy pokierował nas, żebyśmy też złożyli wniosek w tym banku. No i w konsekwencji w zasadzie w tym banku było najkorzystniej. Też byli oni w zasadzie najszybci z decyzją kredytową, mimo że składaliśmy wniosek później. Nie polecam generalnie wnioskowania o kredyt samemu, czyli bez jakiegoś doradcy finansowego, bez osoby, która się na tym zna, ponieważ utkniecie w formalnościach. Tych formalności do spełnienia jest całkiem sporo.
W zależności od waszej sytuacji zawodowej, jaką macie, jaką wykonujecie, czy pracujecie na umowę o pracę, czy na przykład prowadzicie działalność, czy może jeszcze coś innego. Wtedy te warunki do spełnienia są różne. Mimo że generalnie wnioskowaliśmy o ten kredyt z doradcą finansowym, który już kiedyś wykonywał dla nas takie kredyty hipoteczne, no to i tak mieliśmy ileś tam zwrotek, chwilę to musiało potrwać. Chyba mniej więcej po ponad 2 miesiącach od otrzymania pozwolenia na budowę mamy pozytywną decyzję kredytową i teraz jesteśmy na etapie już podpisywania kredytu. Jeżeli miałbym coś komuś doradzić odnośnie banku, to raczej nie sugerowałbym się tym, że na przykład macie konto w jakimś banku i musicie mieć na pewno kredyt z tego banku, ponieważ przy tak dużym kredycie może być to po prostu niekorzystne finansowo. Pamiętajcie, że to jest kredyt, który prawdopodobnie będziecie spłacać nieco dłużej, więc takie pojedyncze 100 zł w miesiącu potrafi się złożyć na naprawdę duże pieniądze, więc raczej nie przywiązujcie się do banku, w którym na przykład posiadacie swoje konto, raczej słuchajcie doradców kredytowych. I co jest istotne, jeżeli chcecie wziąć taki kredyt, to skorzystanie z doradcy finansowego nic was nie kosztuje. To znaczy, doradca dba o spełnienie tych wszystkich formalności przy wnioskowaniu o kredyt i nie pobiera od was żadnego wynagrodzenia. Oczywiście to jest takie trochę pośrednie danie mu wynagrodzenia, bo jeżeli za jego pośrednictwem otrzymacie kredyt w którymkolwiek banku, no to ten doradca kredytowy otrzyma wynagrodzenie od banku, a nie od was. Więc sami bezpośrednio nie płacicie mu pieniędzy. W jego interesie jest załatwić wam jak najkorzystniejszy kredyt. No i co? I generalnie polecam, tak? Polecam skorzystanie z dobrego doradcy finansowego, ponieważ on też przeanalizuje waszą sytuację, doradzi wam, zbada waszą zdolność kredytową, czyli po prostu powie wam, czy was na ten kredyt stać, czy nie. Ewentualnie na jak wysoki kredyt możecie sobie pozwolić. Więc jak najbardziej polecam. A i wybaczcie, obiecałem tutaj żonie jedną rzecz, że nie będę zdradzał kwoty, na jaką bierzemy kredyt. Nie wszystko musicie wiedzieć natychmiast. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, będę wam mówił na każdym etapie, co ile kosztowało, na co się możecie nastawiać przy takiej budowie, więc tutaj z tej obietnicy zamierzam się wywiązać. Natomiast no nie chcę zdradzać, jak duży kredyt bierzemy. A kiedy czasowo starać się o taki kredyt? Musisz mieć pozwolenie na budowę, więc nie możesz niestety zacząć tych wszystkich formalności wcześniej, żeby to przyspieszyć. To jest niestety minus, tak? Banki raczej oczekują przedstawienia im pozwolenia na budowę wraz z wnioskiem o kredyt. No więc niestety to musicie załatwić wcześniej. W naszym przypadku my z naszym doradcą kredytowym kontaktowaliśmy się już dużo wcześniej, żeby ten doradca kredytowy sprawdził naszą zdolność kredytową, czy będziemy w stanie wziąć kredyt na odpowiednią wysokość, żeby po prostu było nas stać na wybudowanie domu według projektu, który kupiliśmy. Dobrze jest wcześniej już skontaktować się z takim doradcą kredytowym. Tak jak powiedziałem, to raczej są usługi bezpłatne, a nawet są kalkulatory w necie, kalkulatory zdolności kredytowych, ale polecam raczej to powierzyć specjaliście, żeby wziął wszystkie aspekty pod uwagę, żeby sprawdził waszą zdolność kredytową. No i dzięki temu będziecie mniej więcej w stanie określić, na jaką wysokość kredytu jesteście w stanie sobie pozwolić, a w konsekwencji, czy jesteście w stanie wybudować taki dom, który chcecie według takiego projektu, bo być może będzie wszystko super, będziecie w stanie się zmieścić na dzisiejsze ceny z budową takiego domu, jaki chcecie, ale pesymistycznie przyjmując, może Was być stać na wybudowanie dużo mniejszego domu niż na przykład chcecie. No może się również okazać, że doradca kredytowy powie Wam, że Wasza zdolność kredytowa jest na tyle niska, że po prostu nie pchajcie się w budowę takiego domu, albo powie Wam, co możecie zrobić, żeby taką zdolność sobie poprawić. Ja oczywiście nie jestem doradcą kredytowym, więc nie będę Wam o tym wszystkim mówił, tak? Ale oczywiście najprostszym sposobem jest zmiana pracy na lepiej płatną. No ale nie zawsze się to da zrobić. Nie jest to też jedyny ze sposobów, więc polecam skontaktować się z takim doradcą. Dostaniecie odpowiedzi na kilka nurtujących Was na pewno pytań. No i teraz tak, wchodzimy już w taki etap chyba już najbardziej, naprawdę najbardziej wyczekiwany, czyli chcemy już faktycznie zacząć tą budowę. W tym momencie już oczekujemy na geodetę, oczekujemy na ekipę, żeby mogła wejść. Niestety przez to, że załatwialiśmy trochę dłużej kredyt niż się spodziewaliśmy, no to ekipa również ma w tym momencie trochę poślizg, przez to, że nie mogliśmy im dać zielonego światła na wejście, no bo bez jakiegoś zabezpieczenia finansowego nie chcieliśmy rozpoczynać tej budowy. Ekipa planowo, która miała wejść w lipcu lub sierpniu, prawdopodobnie, miejmy nadzieję, że wejdzie w sierpniu. Zobaczymy, jak życie się potoczy. No póki co jeszcze sytuacja nas jakby tak nie zmusza do tego, żebyśmy gnali nie wiadomo jak z tą budową, tak? Ale no chyba nie chcielibyśmy takiego scenariusza, żebyśmy musieli zacząć tą budowę, nie wiem, po nowym roku na przykład, tak? Bo to bez sensu. To akurat pół roku wtedy jesteśmy w plecy, więc będziemy robić wszystko, żeby ta budowa przynajmniej do stanu surowego, nie wiem, otwartego, przynajmniej z dachem, może bez okien, bez drzwi, ale żeby ta budowa się jeszcze w tym roku do tego stanu potoczyła. Trzymajcie za nas kciuki, żeby tak było. Warto czasem pójść za głosem serca, ale oczywiście z odrobiną rozsądku i wyjść ze strefy komfortu, zaryzykować, żeby polepszyć sobie komfort życia, polepszyć sobie jakość własnego życia. Powiedzenie do odważnych świat należy to nie jest jakiś wyświechtany slogan, tylko naprawdę warto się takim czymś zastanowić. Oczywiście nie zachęcam Was do wzięcia jakiegoś kredytu bez jakichś kalkulacji, bez przeanalizowania tego, czy Was na to stać. Warto zrobić czasem coś, czego się boimy, bo tego nie znamy. Zazwyczaj boimy się rzeczy, których nie znamy, tak? Jak już poznamy, to okazują się wcale nie takie straszne. Bardzo podobnie potrafi być z kredytami, więc wyjdźcie ze strefy komfortu i pomyślcie troszeczkę w inny sposób niż zwykle. A myślę, że osoby, które brały kredyt na budowę domu, mogą wypowiedzieć się w komentarzach, czy to faktycznie dla nich taka udręka i pętla na szyi, jak to tam ktoś stwierdził, czy jednak da się z tym żyć, da się z tym funkcjonować i jest to raczej produkt dla ludzi, a nie produkt przeciwko ludziom. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie na przykład wzięcia kredytu. Możecie takie pytania zadawać w komentarzach. Jakieś tam doświadczenie już z kredytami wcześniej posiadam, może będę w stanie odpowiedzieć, a jeżeli nie, to może ktoś z oglądających będzie w stanie rozwiać Wasze wątpliwości, ale zapraszam do dyskusji, ewentualnie odpowiem na jakieś pytania również w kolejnym filmie, który się pokaże. My również Wam kibicujemy, fajnie, że piszecie nam w komentarzach Wasze historie, też to czytamy, też bierzemy inspirację. Tutaj dziękuję za te wszystkie komentarze, bo są naprawdę super, w większości, bo niektóre są oczywiście, tak jak powiedziałem, jakimiś niepotrzebnymi szpilami, ale takie komentarze też niestety muszą być, tak? Wtedy możemy o tym porozmawiać. Dziękuję Wam za dzisiejszy film. Wszystkich proszę o łapkę w górę. Tych, którzy nie subskrybują, to bardzo proszę o subskrypcję, jeżeli jesteście z nami, chcecie być z nami na dłużej. No i zapraszam do pozostałych filmów, które nagrywałem, a także zobaczcie kolejne filmy w przyszłości. Do zobaczenia.